Czekam na swoją kolej.
To ten.
I dwa Mercedes yy, G L E.
A to już nagrywaliśmy? Nie, ja chcę czarny fotel. To jest klasa, nie?
Mercedes E-klasa i to jeszcze pewnie jakaś dobra sześć A M G.
Yy, Porsche Panamera.
No jest. A, kurwa.
Yy, Lamborghini Aventador.
O, wow, wow, ma tego S V. Grubo. Kur...
Lamborghini Urus.
A!
Bentley Continental.
Kurwa, pierdolę. Jaki wstyd, kurwa. Kurwa, zerwiemy zaraz to.
Albo, no Porsche, to jest Porsche albo, albo dziewięćset jedenaście, albo Boxster.
No jest dziewiętnaście.
dziewięćset jedenaście, o.
Ma ten Dix Bike.
Wiesz?
Maybe?
No to jest chyba Mercedes. No dobra, daję G L E. Na pewno. Czas pokaże.
Na pewno. Zobaczymy, czas pokaże. Czas pokaże.
Ty wiesz, co to jest? Dobra, ja postawię na korwetę, ale...
Porsche. Audi R osiem. A, to, to, to już by mnie...
Dużo byłem, blisko byłem, czułem, że to amerykańskie po tym lusterku.
A, teraz ja. Co to jest? To jest cabrio.
Ja stawiam, ja stawiam, że ma ksenonowe lampy.
Mercedes E-klasa, taka ta starsza w cabrio. To jest E Q P.
To jest E Q P. To jest Audi S trzy, R S trzy.
A ja obstawiam, że to jest R S cztery.
Mm.
Mhm.
Mi tu nie pasuje, bo mi to krzesło kurwa jeździ.
Nie. To nie wydaje się taki duży.
Kurwa mać.
<laughs> Co ty robisz z tym krzesłem?
Weź mi to wyprostuj.